Czy ktoś pamięta jeszcze czasy wywoływania zdjęć? Takie obrazki w formie fizycznej mają zupełnie inny klimat niż trzymane na komputerze lub w chmurze. A co powiecie na możliwość wywoływania zdjęć zaraz po ich zrobieniu? Brzmi dobrze. Drukarka przenośna Fujifilm Instax Link Wide waży mniej więcej tyle co puszka napoju, zaledwie trzysta czterdzieści gramów. Co ciekawe, z niewielkim rozmiarem wiążą się ogromne możliwości. Pozwala ona drukować zdjęcia w kolorze z prędkością nawet pięciu sztuk na minutę. Nowością w tym modelu jest możliwość drukowania o wiele szerszych zdjęć niż miało to miejsce dotychczas. Wielu z nas nie robi telefonem zdjęć w formacie cztery na trzy ani w kwadracie, dlatego funkcja ta rewelacyjnie sprawdzi się w połączeniu z większością fotek. Ponadto umożliwia ona drukowanie pojedynczej klatki z nagranego wideo, dodanie do zdjęcia odręcznie napisanego tekstu, dodanie rysunku lub kodu Q R odsyłającego na przykład do nagrania dźwiękowego lub strony media expert kropka p l. Jedno naładowanie urządzenia zapewnia nawet sto wydruków. Zapewne zastanawiacie się, jakie realne zastosowanie ma taka drukarka. Już śpieszę z odpowiedzią. Fotki na telefonie giną wśród tysięcy innych, a takie pamiątkowe zdjęcie z przyjęcia, wesela czy imprezy rodzinnej na tablicy korkowej czy lodówce będzie powodować uśmiech przez długie, długie lata. Dlatego jeżeli ten pomysł Wam się podoba, serdecznie zapraszam do opisu filmu, w którym znajduje się link do drukarki Fujifilm Instax Link Wide w ofercie Media Expert i przy okazji do modelu Instax Mini Link, który jest jeszcze bardziej mobilny. Ja lecę pstryknąć kilka fotek i sobie je druknąć, skoro mogę. Cześć!